Witajcie kochani, szesnasty film z serii Instalacja elektryczna, od czego zacząć i na co zwracać uwagę. Dzisiaj takich kilka podstawowych informacji na temat telewizji i internetu. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy może od telewizji. W pierwszej kolejności musimy się zdecydować, czy będziemy korzystali z telewizji naziemnej, czy z telewizji satelitarnej, a może z jednej i z drugiej. Ma to znaczenie, abyśmy wiedzieli, jaką ilość przewodów koncentrycznych musimy położyć. Fakt, że są na rynku takie rozgałęźniki, które umożliwiają puszczenie jednego i drugiego sygnału na jednym przewodzie, ale nie wiem dlaczego ja jakoś nie jestem zwolennikiem tego rozwiązania. Uważam, że przewód koncentryczny nie jest na tyle drogi, aby na nim jakoś super oszczędzać i lepiej jest położyć sobie dwa przewody. Wtedy zawsze mamy jakąś alternatywę, jakby się na przykład przewód uszkodził, chociaż nie wiem, co by mu się mogło stać tam w ścianie, no trzeba by go było chyba przewiercić. I teraz tak naprawdę to wy sami musicie podjąć decyzję, które rozwiązanie będzie dla was najlepsze, czy położyć jeden przewód, czy dwa. Dla mnie ważniejszą kwestią, nawet nie wiem czy nie najważniejszą, jest sposób prowadzenia tych przewodów. Każde łączenie takiego przewodu, choćby nie wiadomo jak dobrze było wykonane, jest to strata sygnału mniejsza bądź większa. Dlatego uważam, że błędem jest prowadzenie przewodu od gniazda antenowego do gniazda antenowego w kolejnym pokoju i w kolejnym i w kolejnym i na samym końcu do anteny, gdzie w każdym gnieździe mamy jakby dodatkowe łączenie. Według mnie najlepszym rozwiązaniem jest poprowadzenie przewodów od wszystkich punktów, gdzie będą telewizory, do jednego punktu w naszym domu, który sobie wybierzemy, gdzie będzie tylko jeden rozdzielacz i od niego prosto do anteny. Taki prosty schemat widzicie właśnie na ekranie. A gdzie takie miejsce zlokalizować u nas w domu? Tak naprawdę wszystko jedno, chociaż ja uważam, że chyba najlepszym miejscem to jest strych, ponieważ jest to pomieszczenie, gdzie jakieś tam dodatkowe skrzynki na ścianie nie będą nam po prostu szpeciły. Mamy możliwość później poprowadzenia sobie przewodów, na przykład w jakichś tam korytkach, jeżeli się zdecydujemy, że antena została powieszona w złym miejscu i w innym miejscu będzie lepszy sygnał. W tym miejscu po prostu będzie nam łatwiej wprowadzać jakiekolwiek zmiany w późniejszym terminie. Należy tylko pamiętać, aby do takiego miejsca doprowadzić też zasilanie, żeby tam były zrobione, nie wiem, tak według mnie to przynajmniej dwa gniazda. I teraz jeszcze taka ważna informacja dla osób, może nadgorliwych to będzie złe słowo, ale takich, które boją się, co będzie za kilka lat. Jeżeli chcecie mieć możliwość wymiany tych przewodów lub poprowadzenia jeszcze jakiegoś dodatkowego przewodu, bo może kiedyś coś się zmieni. Kiedyś ludzie na przykład nie myśleli o tym, żeby doprowadzać do telewizora przewodu z internetem. Teraz to już jest normą. Więc można po prostu te przewody koncentryczne położyć w peszlu, troszeczkę większym, żeby była możliwość dołożenia dodatkowego przewodu, lub właśnie jeżeli przyjdzie taka konieczność wymiany, to też bez problemu go wtedy przeciągniemy sobie.
I na koniec tak szybko parę słów o internecie. Jeżeli zdecydujecie się na sieć w domu, chociaż pewnie znajdzie się bardzo dużo osób, które stwierdzi, że nie chce kłaść dodatkowych kabli, Wi-Fi w zupełności wystarczy. Szanuję ich zdanie, ale weźcie pod uwagę, że niektórzy mogą chcieć mieć jednak poprowadzone przewodowo. Wtedy prowadzimy skrętki od miejsca, gdzie będą gniazda internetowe w domu, do miejsca, gdzie będzie znajdował się nasz router. Jeżeli jest to router Wi-Fi, musimy mu wybrać najbardziej optymalne miejsce, tak aby sygnał nam się równomiernie rozchodził po całym domu. Od routera potrzebujemy jeszcze poprowadzić przewód do modemu. Modem oczywiście może być w tym samym miejscu, gdzie jest router. I teraz nam jeszcze pozostał jeden przewód od modemu, który już musi iść do dostawcy naszego internetu. Jeżeli to będzie na przykład internet radiowy, dobrym miejscem na modem czy wyprowadzenie tego przewodu od modemu jest nasz strych. Tak jak to robiliśmy z przewodami od naszej telewizji. Jeżeli będzie internet dostarczany kablowo do naszego domu, no to musimy ten przewód wyprowadzić na zewnątrz w domu, ewentualnie wyprowadzić sam peszel, który nam da później możliwość przeciągnięcia przewodu już od dostawcy. Z mojej strony to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś swoje przemyślenie i chcielibyście innym osobom zwrócić na coś uwagę, zachęcam do pozostawienia komentarza. Fajnie też by było, jakbyście zostawili łapkę w górę. Obserwujcie mnie, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia, na razie, cześć.